Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy gołąbki bez zawijania. Będzie nam do tego potrzeba pół kilo mięsa wieprzowego, jedna torebeczka ryżu, kasza manna, pięć łyżek dużych, trzy jajka, ćwierć kapusty, cebula, dwa ząbki czosnku, kostka rosołowa. Ja mam taką swojską ze słoiczka, ale oczywiście można dać taką kupną. To będą trzy sztuki takie, takie zwykłe, pakowane. A ja dam po prostu, po prostu trzy łyżeczki swojskiej. Ewentualnie jak macie jakiś bulion warzywny albo coś, to możecie dać w, póź- w późniejszym czasie do sosu. Będzie nam potrzeba też liść laurowy. Mam dwa listki. Ziele angielskie. osiem kuleczek mam. Słoiczek koncentratu pomidorowego do sosu. No i sól, pieprz, olej do smażenia. Trzy jajka, żeby wyrobić mięso z tym wszystkim. I oczywiście będzie nam potrzebne mm, miska do wymieszania, coś do ścierania kapusty, patelnia i garnek z wodą, gdzie będziemy gotować nasze gołąbki. Mam tam dwa litry wody już przygotowanej. Na początku wrzucamy nasze mięsko do miski. Następnie ścieramy kapustę na dużych oczkach do tego mięsa. Teraz dodamy ryż. Teraz dodamy ryż surowy. Następnie dodamy trzy jajeczka. Teraz dodamy pięć łyżek kaszy manny. Zetrzemy dwa ząbki czosnku, dwie łyżeczki soli i łyżeczkę pieprzu. Następnie skroimy cebulę w drobną kosteczkę.
I dodamy teraz cebulkę do naszej masy. Następnie odpalimy garnek, żeby zaczął nam już się gotować sosik. Dodaję dwa listki laurowe, osiem kulek ziela angielskiego. Następnie wyrabiam naszą masę. Ok, teraz formujemy nasze gołąbeczki w kuleczki, które następnie przesmażymy sobie. Proszę zobaczyć, wyszło mi tutaj dwadzieścia sztuk. Damy troszkę oleju, żeby je podsmażyć. Teraz w międzyczasie można dodać kostkę rosołową. Trzy sztuki. Ja mam swoje, to daję ze słoika, sam to zrobiłem, to teraz to zamieszamy. Ładnie, to już nam się zacznie gotować zaraz. Tam widzę, że już nasz bulionik się gotuje. To dodam słoiczek koncentratu pomidorowego. Cały słoik. Oczywiście można tam dodać jakieś inne składniki wedle uznania, typu jakieś zioła, oregano, bazylię. To już jest w gestii państwa, możecie zrobić tak jak lubicie, ale tak też będzie smacznie. No to wrzucamy nasze kotleciki, bo już się olej rozgrzał. To będziemy wrzucać, niech się, niech się smażą. One nam się smażą. No i sprawdzamy. O, idealnie. Usmażone. Przewracamy na drugą stronę. Sosik, jak widać, nam się zagotował, więc na razie go wyłączę. Będę wrzucał do niego te usmażone kotlety i na wolnym ogniu gotował. Już powinno być idealnie dosmażone. I dajemy ostatnie kotleciki do naszego sosu. No i teraz na wolnym ogniu niech to się wszystko gotuje. Proszę zobaczyć, co tu się wydarzyło. Wcześniej nawet ich nie było widać, nie? Tak podwoiły swoją objętość.
Ledwo mieszczą się w garnku. I jeszcze zaraz zagęścimy troszkę kaszą manną. I myk jest taki, że mamy tu naszą kaszę mannę. Tu mamy do szklanki wlane trochę wody. Jakbyśmy dali bezpośrednio kaszę mannę, to by nam się zrobiła klucha. No to więc naszą mannę wrzucimy do zimnej wody. Wymieszamy. Wymieszamy elegancko. I teraz mieszamy tutaj delikatnie i lejemy naszą kaszę. Nasze gołąbeczki już są gotowe. To teraz sprawdzimy, jak to wyszło. Plasterki. I idealnie doszło w środku. Teraz bramy troszkę sosiku na nasze gołąbeczki. O. Muszę Wam szczerze powiedzieć, że te gołąbki robią robotę. Są wyśmienite, są bardzo dobre. Polecam każdemu. Moje dzieci je uwielbiają. Mm.